Siemanko wszystkim na moim kanale. Wiele osób z Was pisało mi, żebym wysadził telewizor. Niestety owego telewizora nie udało mi się skombinować. Ale dostałem od jednego z widzów monitor od komputera. Pozdrawiam w tym momencie Makarona za owy monitor. A więc zapraszam do oglądania. Monitor wysadzimy najmocniejszym jak dla mnie na chwilę obecną petardą BSC Spanish Firecracker. No, zdrowo pierdolnęło. Jedna część, druga część. Monitor od środka. Tu mamy części. Porozbijało. Tu kawałek blachy. Tam kawałek blachy. I tam w oddali kawałek plastiku. No trochę sprzątania będę miał. Ale dobrze, że za bardzo szkło się nie rozleciało. Będzie lepiej to zebrać. Trochę się zawiodłem, mianowicie podczas kręcenia owego wybuchu bateria w lustrzance mi padła i niestety nie ma slow motion. A szkoda, bo fajnie by to wyglądało. No cóż, ale musi wystarczyć to, co jest. Jeśli Wam się oczywiście filmik spodobał, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej, zasubskrybujcie mój kanał. No, wracając do monitora, trochę sprzątania miałem. Muszę teraz to odpowiednio zutylizować. A taka dobra rada na przyszłość, jak to się mówi, mowa końcowa. Pamiętajcie, żeby nie odpalać petard ani fajerwerek w pomieszczeniach zamkniętych oraz w domu. Dzięki za obejrzenie. Na razie.